Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mokosz, Mokosz Kokosz, Koko Kokosz, Rokokosz. Dzień dobry. Nie mam totalnie pojęcia, jak wyglądają moje włosy, więc mogę wyglądać totalnie jak debil, ponieważ przed chwilą je rozpuściłam. I stwierdziłam, że je po prostu rozpuszczę. Bo zazwyczaj pokazuję Wam się w związanych włosach, więc teraz mamy rozpuszczone. Tak, ścięłam włosy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, z czego korzystam, że moje włosy są bardziej kręcone niż były zazwyczaj, to... A dajcie spokój. Nie chce mi się pisać, z czego korzystam, bo nawet nie pamiętam. Tematem dzisiejszego odcinka jest recenzja koszulki technicznej True Rider. Zapraszam do oglądania. You got it, you got it, a yeah, yeah, yeah. Pozwolicie, że ja na razie się nie będę się rozbierać z tej kurtki, ponieważ jest trochę chłodno. Jak tylko nagram to nagram, wyjdę na dwór, na słoneczko i zrobię przebitki. Więc zobaczycie, jak w całości wygląda ta koszulka, ale na razie moje gadanie. Koszulkę to dostałam w paczce od Hayloftu, właśnie nie pamiętam, w styczniu albo w lutym i przy unboxingu, który macie oczywiście na kanale, wrzucę w karty, powiedziałam, że jak najbardziej zrobię recenzję tej koszulki technicznej. No i już czas na podsumowanie. You got it, you got it, ah, yeah, yeah, yeah. Koszulka została testowana normalnie, w sensie i podczas jazd, podczas treningów, w terenie, nie w terenie, w życiu codziennym, kiedy nawet nie byłam za bardzo przy koniach, czy właśnie kiedy byłam bardzo przy koniach, kiedy byłam zadowolona, smutna, zrozpaczona, zła, bo nasze ubrania powinny nas wspierać w każdym naszym stanie emocjonalnym, więc koszulka była testowana naprawdę w moim mniemaniu rzetelnie. No i była oczywiście jeszcze prana, to też jest bardzo ważne. Biorę swoje rzeczy. I zacznijmy od plusów. Ogólnie pierwsze, co mi się naprawdę bardzo podoba w tej koszulce, to design. Ja bardzo lubię klasykę, lubię, kiedy te ozdoby nie są jakieś natrętne, nie są mocne, aczkolwiek są. <laughs> Wiem, to jest dziwne, takie dziwne takie gadanie, tłumaczenie, ale lubię. Zresztą koszulkę za to, że jest dość obcisła, nie krępuje ruchów, totalnie nie krępuje ruchów, jeździć w niej można normalnie tak, jakby się jej nie miało. Naprawdę, jest naprawdę bardzo przyjemna. Nie przeszkadza w jeździe. O, tak powiem, tak podsumuję ten mój monolog. Z racji, że również zakładałam ją na takie codzienne czynności w stajni, typu zamiatanie, to również miała ona szansę się zakurzyć i czyszczenie jej było bardzo szybkie. I nie mówię to o wrzucaniu do pralki i wow, magicznie czysta koszulka, tylko po prostu o tym, że jak byłam zakurzona, starłam, nie byłam zakurzona. Więc czyści się naprawdę bardzo szybko, a jeżeli już zahaczyliśmy o tematykę prania, to ja powiem szczerze, że jak ją dostałam, to byłam troszeczkę taka Miałam mieszane odczucia, mianowicie z tych elementów właśnie brokatowych sypało się dość dużo brokatu na całą koszulkę i ja miałam wrażenie, że w momencie, w którym ja tą koszulkę wrzucę do prania, to nie dość, że cała pralka będzie w brokacie, to jeszcze cała koszulka, a tu mi powstaną takie brzydkie dziury, po prostu z braku brokatu. Ale nie, nie, totalnie nie. Ten cały luźny brokat praktycznie się sprał, troszeczkę go oczywiście jeszcze zostało, no bo no, brokat ma to do siebie, że będzie odpadał po prostu z czasem, ale była ta koszulka kilkukrotnie prana i ten brokat naprawdę się trzyma, nie ma żadnego problemu i przy okazji jeszcze prania nie zrobiła się z niej szmata. Ona dalej trzyma te swoje właściwości materiałowe, tak, chyba dobrze powiedziałam, więc taka jak była kupiona, taka jaka do mnie przyjechała, taka jest nadal. Jako koszulka techniczna powinna po prostu również nas nie przegrzewać ani nie przeziębiać. I czy spełnia te oczekiwania? Ja nie jestem zmarzluchem, więc jeżeli chodzi o nieprzeziębianie, nie mogę się za bardzo wypowiedzieć. Aczkolwiek bardzo często jest mi ciepło, bardzo często jest mi gorąco i jak najbardziej przy treningach, przy pracy przy pracy takiej codziennej bardzo ładnie odpuszczała ciepło, przepuszczała ciepło, jednocześnie też nie robiła czegoś takiego uczucia, jakbym założyła firankę, czyli i zatrzymywała to ciepło, kiedy było trzeba, a nadmiar jakby wypuszczała. O to mi chodzi. <laughs> Z minusów. Dwa minusy będą takie jakby zależne od człowieka, że tak powiem. W sensie dla mnie mogą to być minusy, a ktoś może tych minusów nie poczuć. I jeden taki minus konkretniejszy. Zacznijmy od tych delikatniejszych, mianowicie zapach. Jeżeli oglądaliście unboxing, przypominam, będzie w kartach, to usłyszeliście tam, że zapach tej koszulki był nie za piękny. Ja nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co to był za zapach. To był zapach taki... No nie jestem w stanie powiedzieć. Nie był po prostu przyjemny, ale na szczęście bardzo szybko wywietrzał, więc ten minus jest taki, no wiecie, tak po prostu informuję Was, że ja miałam taką sytuację po prostu, że ta koszulka po prostu śmierdziała. Była mało przyjemna, ale ten zapach wywietrzał. Jeżeli mieliście też coś takiego, dajcie mi znać, bo bardzo bym chciała wiedzieć, czy tylko ja jestem taka dziwna, czy są też inne równie dziwne osoby, co ja. <clears throat> Drugi minus, suwak, który mnie tutaj trochę czasami gryzie, uwiera. On ogólnie jest fajny, bo w całym designie naprawdę fajnie pokazuje, jak będzie nam gorąco, no to możemy sobie rozsunąć i jednak dopuścić więcej tego powietrza do ciała. I ogólnie mi się <laughs> bardziej podoba ta koszulka właśnie rozpięta niż zapięta, ale teraz jest trochę zimno.
Mam marzec, jest taka dziwna pogoda, ale po prostu czasami mnie tutaj drapie, gryzie, daje mi po prostu dyskomfort. Ale to tak jak mówiłam, to zależy od człowieka. Jednego będzie gryźć, drugiego nie. Na mnie trafiło, że mnie trochę gryzie. I ten minus już taki niezależny od człowieka to to, że mi się delikatnie zmechaciła na brzuszku. <laughs> Nie wiem, czy pokażę Wam to na przebitce, bo nie mam aż tak dobrej kamery, żeby to raczej było widać, ale no w oczach to widać. Ja to też zauważyłam dopiero niedawno, więc nie wiem, kiedy to się dokładnie zrobiło, aczkolwiek jest taki paseczek, gdzie się po prostu troszeczkę na brzuchu mi zmechaciła i to jest dla mnie takie troszeczkę przykre, bo nie powinna się mechacić. Tak więc macie moje porównanie plusów do minusów. Jeżeli ktoś z Was miał koszulkę, albo ogólnie jakąkolwiek, nie no, mówimy o koszulkach, więc pozostaniemy przy tematyce koszulek z True Rider, dajcie znać, czy macie jakieś inne plusy, albo czy macie jakieś inne minusy, żebyśmy stworzyli pod tym filmem taką totalną recenzję, szczerą recenzję, co jest fajne, a co nie. Tylko proszę, żeby te plusy i minusy pisały osoby, które rzeczywiście miały szansę na sobie testować te ubrania, tak żeby było, wiecie, rzetelnie. I teraz pytanie, które zadaję sobie pod każdą recenzją ode mnie, w każdej recenzji ode mnie, czyli czy kupiłabym tą koszulkę jeszcze raz? Tak, <laughs> tak kupiłabym, ponieważ poza tym naprawdę tym jednym minusem, czyli tym zmechaceniem się na brzuchu, nie widzę totalnie innych minusów. Wiecie, to, że mnie tu uwiera suwak, no to to za jakiś czasem przejdzie, może jak ta bluzka się bardziej wyrobi, albo <laughs> jak mi tu się po prostu zrobi <laughs> taka grubsza skóra, tak? I też idzie coraz cieplej, więc ja będę z rozsuniętą tą koszulką jeździła, będę ją używać z rozsuniętym suwakiem, więc ten minus też minie, zapach też minął, więc tak naprawdę można powiedzieć, że tego minusa nie ma, ale jest, tak? <laughs> Wow. A tak to plusy totalnie przeważają nad minusami. Jestem też strasznie ciekawa czapraków z True Rider. Chciałam kupić dla parci ujeżdżeniowy. Te czapraki swoje kosztują, jednak problem, że właśnie firma, nie wiem, czy aktualnie nie ma na magazynie, czy po prostu nie produkują ujeżdżeniowych za bardzo. Właśnie nie mogłam kupić, bo ich nie mieli. Teraz jakaś weszła niedawno jakaś nowa właśnie kolekcja, czy tam odrodzenie kolekcji, nie wiem dokładnie, bo w True Rider tak jakby nie siedzę za bardzo, <laughs> tak? I właśnie tam czapraków ujeżdżeniowych nie było, więc trochę przykro, ale no cóż, trudno. I jeżeli ktoś z Was miał czaprak właśnie z tej firmy, to proszę, napiszcie mi, czy to się opłaca, w sensie, czy ten czaprak mi się nie zmechaci po dwóch, trzech praniach, bo nie lubię czegoś takiego. Znaczy nie zmechaci, nie zeszmaci.
<laughs> Powiedziałam to tak takim złym tonem jakby. <laughs> Jeżeli chcecie sobie zamówić taką koszulkę, to jak najbardziej zapraszam Was na Hayloft. Ja z Hayloftu mam tą koszulkę. Link oczywiście w opisie, tam też zobaczycie cenę, bo nie pamiętam, jaka to była cena. Nie była to ani wysoka, ani niska cena, więc no, nie pamiętam dokładnie. Taka średnia półka. Chyba. Jak dla mnie. Zależy, kto ile ma pieniędzy. Nie wchodźmy w te filozoficzne tematy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia i miłego tygodnia. Zapraszam na Instagrama, gdzie dzieje się tam o wiele, o wiele więcej niż na YouTubie. Takie moje codzienne życie, codzienne perypetie. I memy z czarnym humorem oczywiście. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i no cóż, na razie.